Siemanko, siemanko widzowie. Dzisiaj sobie gramy No, kocham dziewięćdziesiąt jeden, bo to jest na Atletico na ikonku, wiecie. A wam pokażę mój prawdziwy skład. Gerarda. Okej. A dzisiaj planujemy sobie robić konkurs. Bardzo dobry konkurs. Bo na aż trzy karty. To jest Busquets, Fans Favorite, Dominator Ibrahimowicz, no i Dentinho Dominator. Dlatego no fajnie. No my teraz gramy. Okej. Prawie minuta minęła. Okej, challenge lobby. Okej, wymianki. Tutaj wchodzimy, no i piłek o to Isla jednego. Fajnie Isla też mamy. osiemdziesiąt pięć tu Delikta. osiemdziesiąt to już łatwe zrobić. No jeszcze nie. Chyba na pewno nie wygra, tak? I próbujemy nabić dziewięćdziesiąt dwa over, bo pokażę wam moje Icon Journeys. Jak jeszcze nie graliście, to polecam. To ma fajne ikonki do tego. Ja już sprzedałem. No i tu chcę zagrać Deportivo Leganes. Nie, to jest Club Deportivo. To jest C D Leganes, aha. Tu Bilbao, Marsylia, no i tu Eibar. Potomka Casillasa. No, a nim mi zależy bardzo. Powiem, że będzie sto jeden, sto jeden overalla. Co tu sobie zagrać? Tutaj questy jeszcze. Impostor oczywiście sobie odbierzemy od razu. Oj, to jest coś dla Liga. Liga jest jeszcze. Fajnie, przyda się. Okej. Okej. No to skoro tak, okej, to free paczkę sobie otworzymy oczywiście. Jak inaczej free pack. No. Plus coinsy. Plus elitka. Plus coinsy. Coinsy.
No i ma... Nie będziemy Nie, już jestem grany w kolorze Albo nie. Head to head. Jak widać, no Division Rivals tak mi nie idzie. To już mam to gdzieś, ale okej. Dawajmy. Pierwszy mecz. A pan się znalazł ładnie. Chiari jakiś.
Walking with you along.
Okej, widzowie, rozpoczynamy ten mecz. Ale słaba teama ten gościu ma. Okej, okej. Gallagher. On jest zagrał teamem Golden Journeys. Już po mnie, już po mnie. No właśnie ma Fati jeszcze. Ale już po mnie. Zagrałem tą teamem Golden Journeys. Dwa mecze lub jeden sobie zagramy head to head. Jak fajnie będziecie przyjmować tą, tą serię, ale wyniki konkursu, jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę, zostawić subika. O nie, no i no i prawie nie strzelili. No i zapraszam was do konkursu. Losowanie będzie nagrane. Oczywiście tu sobie wybijamy, bo jak inaczej. Yellow Lecam, to co ty robisz? Ale chociaż do głosa było. Nie śmiejcie się ze mnie, że mam taką słabą imę teamę do Event Journeys, bo... Dobrze! Griezmann, dobrze. Nie, co ty robisz, Griezmann? No to przegramy, ale jestem dobry. Jak chcecie, to dodajcie mnie do friendów, okej? Okay? Zablokowałem! Nie, Fati, ale na szczęście Lecomte. Tak mi najlepiej jest wybi... Co ty robisz? Nie! Ale jestem głupi. Gallagher! No to się to tam chyba ty. I ty widziałeś, jak Lecomte to zrobił? No ja muszę to wygrać. Ui, idzie. Oj, coś się nazywa w tej grze. Ui. Uch! Że ja jestem legendą head to head. Ciekawe. Ja... To jest teraz Lecomte wybił to. Już. Lepiej wybiłeś niż tamten. Renan! Mam kiedyś osiemdziesiąt dziewięć Renana, jak chcecie wiedzieć. O! Jak dobijecie do północy, o, na początek sto łapek, no to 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 odcinek.
Będzie dla was taki challenge. Nie wiem, czy to jest no, za łatwe, ale pierwszy, pierwszy odcinek to muszą być jakieś takie, wiecie, warunki. No. Nie, takie wiecie, nie, nie, niedobre. <laughs> No nie takie, nie takie jak zawsze. I kurwa, dobrze! Nie, co ty robisz? I no, jak ja z nim przegram, to powiem na niego, że jest zniesiony paczkę, naprawdę. <laughs> Śmiejcie się ze mnie, że ja tak ja już mówię, ale... Nie, jak to jest to zła. Słuchajcie, muszę tak Okej? Podawajmy tutaj. Nie, tutaj. To jest. Tutaj. Dobrze. Co jest? Kraj! No oczywiście obejrzę, czy mi to ładnie wyszło. Jak... Mm, jakiś mi... <laughs> Sfaulował, ale no. No to nie coś mówił. Ale teraz czas się pożegnać z tym płosem. Co on zrobił? On nie miał żadnego na napadzie? Koniec ja zagrałem Kantiną, prawda? Moją, moją zagrał. Ej, stracę z tych fanów, to jeszcze jeden zagram. Ej, nie wyszło taki czas na live'ikowy, bo to jest pierwszy odcinek. Ja. Ale ja jestem głupi. Co ty robisz? Ja cię zabiję. Ja cię zabiję. Co ty robisz? Ale ładnie obroniłeś. On ten wolej Asensio. No i tutaj. Tutaj Paul z Prime Ball. Teraz ładnie to wychodzi zawsze. Jak nagrywam, to tak jakoś... No. Ale to wolno biegną. <laughs> Jak nie nagrywam, to tak super mi szybko, wiecie, idą, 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 idą. No co to? Okej, jeszcze jeden zagram. Oczywiście. Jeszcze jeden muszę zagrać. Ej, właśnie, no jeszcze trzeci zagram. A, to się uda. Ale gdzieś tutaj by było. O, teraz Suarez, dobrze! Pożegnajmy już się. I co jest? A, a, dzięki, dzięki. Dzięki, sędzia. To Sabonić. Uli, ładnie on to zrobił. Pięknie. Tutaj? No kunki? Co ty robisz? Jeszcze go dupę! Dajcie honorową jakąś. No idzie. Honorowo. A jak Widzę, no, ja się przypadkiem, ale ja nie wiem taki wynik, ale nie w chyba minucie. Nie wiem, jak to Ortega, Ortega, Daniela, Johnson. No i już mam. What? Nie. Nie, czy to już się zmieniło? Nie, ja zrobiłem kręgiel, ale jestem nowym. Okej, dawajcie, dawaj. Sejwik, okej. I teraz mi się to już na pewno zrobi. Widzicie? Dokładnie. No, Griezmann ładnie. Nie. Ty chyba jeden. Tak mówię na niego, no co? Że nie chcę go zrobić jednego gola, to wbija. Jak nie widzę. Z Ortegą to na pewno nie wbiłem. Prawda? Nie. Carlos Ortega chyba. Nazywa. To było pięknie. No co ty robisz? Ja zaraz nie powiem. Okej, jeszcze jeden mecz to head. To jeszcze jeden taki mecz zagram, bo już się załamałem po tym meczu. No i teraz moją teamę, moją. Jak nabiję sto jeden overalla, to warto było to nagrać. No co ty robisz, Piżony? Piżony, co wy robicie? Okej. Tylko oczywiście zmieniam teama. Jeśli robi jakiś gościu siedemdziesiąt overalla, to ja naprawdę. Ja go zgniotę jak nie wiem. Dobra,
Walking with
Z kanap, z kanapy najlepiej na prawej wsadzić. Bo wygląda pis. I tak, a tak?
staring
Jest sto overalla. Bo Scamacca tak ładnie mi strzela z woleja na prawej.
hope.
Bo mamy sto overalla.
October sky,
I wchodzimy tutaj taki piękny, żółty taki play, albo nie.
we try.
Nie da się tam kierować, nie gadajcie.
What do we do? But wait.
Teming. Jakiś teming. No.
But I'm telling you, gotta get
Teama to mam midfielda lepszą i defensę lepszą, ale atak to ma dobry. Taką jak mój midfielder. Bardzo to głosy, ale ja sobie dzisiaj się stresuję. Ej, też ma Gerarda. Ale się wrócił, bo on mało kosztuje. A sto overall. Nieźle.
Ja chcę chyba co? Czemu on ma Gonçalvesa na L W? A tak, że... Co to się stanie? Ej, co to za stadion? Może dlatego. On się zaskoczy, jak on ma medyczkę. To jest Luis! O nie, ja myślałem, że on tak będzie biegł. I tu nie ma internetu, co jest? Okej. Mogą, mogą wam się zacinać internet, bo mi się jakoś się zacina. Ej, co jest? Ten gościu jest cheaterem. Ten gościu jest cheaterem zaraz. Powiem. O! No nie! Ja tak nie chcę. Dawajcie, chociaż jak to jest ktoś z was, to wbijcie, naprawdę. Dawajcie mi wbić chociaż remis. Real Madrid, to Real Madrid. Ja tu podaję. Dobrze. Dobrze, Henderson, pięknie. Nie gram już na czas, wiecie. Jak mnie już wbili, to ja to gram na czas, ale nie, ja nie gram na czas. Czekam na to. Co jest? Co on zrobił? Co jest? Jak nagram, to oczywiście sobie obejrzę, co mi tam... Dobrze, że to wyszło tutaj na teraz. Obrońca jakby miał mi strzelić gola. Tak on jest słaby dla mnie. Słabo on po prostu gra. Powiedzcie, jak wygrać z takim cheaterem? <laughs> Nie wiem, jak to ktoś z was to wpuśćcie mi i teraz wybijcie na aut. Dobra. Jak zbieracie fany, to... Co, co jest? Ale to mój. Nie widziałem w ogóle żadnego faulu, ale... Zawsze warto mieć piłkę. Co jest? Okej, okej, okej. Nie Saka idzie. Nie gadajcie, że ja to przegram znowu. Już nie wygrał ja to gram. O nie. Ja wam podbiję kartę, to sorry, ale... Mogę nie zapamiętać kart, mogę wam dać inną. Tylko musicie jeszcze podać mi adres. A nie, zapamiętam, bo ja mam to na YouTube, właśnie. Jak na mnie wpadną, to oczywiście. To będzie V I P. Dam wam po prostu inną. Nie piszcie, jak będziecie mieli inne, bo może mi się w ogóle zgubi, tak? Wiecie. Tą często nogą to pykam jak zawsze. Jak to zawsze. Noob. To mój aut. Oczywiście mój aut. No. Dobrze, nie przegrywają czasem jak ten gość, co? Jak się rzucają jakieś odgłosy, to mam ostatnią chyba. Ja nie gram na czas już. <laughs> Albo nie, ja gram na czas. Co ty robisz?
Więcej. Gram na czas, okej? Nie, nie, nie gram na czas, bo już mam fajną akcję. No i zmarnowałem. Albo też nie gram na czas. Czasami grać na czas. Mm, może... A tutaj, tutaj może. No co jest? Ładnie Daniel ma, on, on ładnie woleje strzela, tak jak Scamacca, ale niestety gol do obrony. Nie pamiętam, na jakiej on był karcie. To było, to było jakoś info, to jakoś tam... Ej. A coś tam mój brat mówił tam, tak szeptem, może wy nie słyszycie tego, ale niestety, że mam jeszcze dwie minuty, mam jakieś ważne... Nie wiem, nie wiem, muszę skończyć. Właśnie mam zawsze czas pół godziny jakoś. No, zegarek chyba nam źle działa. Jest dopiero siedemnaście, widzicie? O nie! A ja muszę się bronić. Nie, to muszę się na hat-tricka. Słyszycie, że tak złapałem za głowę, nie mogę. Ja mu zaraz dam. Ja nie umiem dawać nauczki. Może tu, tutaj. Ja w ogóle umiem w tej grze im dawać nauczki. Nie, niestety ja nie umiem dawać nauczki. No co jest? Z cheaterem. Pewnie taki z cheaterów się trafia. Nie no, jakiś sto overalla cheater. No tak jak robiłem do ten turniej, to by było siedem zero. No i walnąłem w łóżko, no. Co jest? No i pękłem głowę. W ogóle, tak strzela. Rainbowem nie umiem zdobyć nauczki w ogóle? No co jest? Dawajcie im! Im gola! No co jest? Już mam go gdzieś. Mam już go gdzieś chyba. Okej. Okay. Jak będę obejrzał, to ja tak piszę sobie Marcelo. Właśnie, zapomniałem wam dać chyba intro. Co zrobiłem? Brahim! Dobrze! Dobrze! Brahim! Jest kolorowa bramka!
Mam cel sto pięćdziesiąt tysięcy to robić. No FIFA Champion chyba nie nabija, ale... Dobrze, Scamacca. Dawaj, dawajcie drugą bramkę, dobrze! Nie! Komora chociaż nie strzeliliście. Okej, jak skończę, to wam, no wiecie. Oczywiście. Głos. No ten odcinek nam się nie powiódł. dwieście pięć tysięcy, no nie. Jak to się robiło? Jak to się robiło? Chyba...
Walking with you.
Nie wiem. Już zapomniałem, jak to się robiło, wiecie. Jak się wyłączało ten film, będę musiał się spytać kogoś.
Daring to dream,
No to jak się wyłącza filmik?
to hope.